Tradis jest ogólnopolską spółką prowadzącą dystrybucję artykułów spożywczych i chemiczno-kosmetycznych, działającą w ramach grupy Eurocash. Tradis koncentruje się na obsłudze klienta z bezpośrednim dowozem towaru do sklepu na terenie całego kraju. Dystrybucja serwisowa bazuje m.in. na elektronicznej platformie zamówień e-hurtownia. Klienci, mając dostęp do aktualnej oferty, wybierają towary, które chcą zamówić do swoich placówek. Dystrybutor kompletuje zamówienie i dostarcza je do sklepu. Na ofertę Tradisu składa się ponad 20 tysięcy pozycji asortymentowych producentów ogólnopolskich i regionalnych. Swoją działalność Tradis opiera na bazie 8 centrów dystrybucji i niemal 40 oddziałów o łącznej powierzchni magazynowej sięgającej 230 tysięcy m2. Dysponując flotą blisko 900 samochodów dostawczych, spółka zaopatruje ponad 40 tysięcy klientów. Klientami Tradisu są niezależne sklepy spożywcze oraz sklepy sieciowe Lewiatan, Groszek, Eurosklep i Gama. Sklepy sieciowe organizowane są według dwóch podstawowych formatów: duże supermarkety oraz mniejsze sklepy wygodne na codzienne zakupy. Każdego dnia rozwiązania Tradisu sprawiają, że rynek nazywany tradycyjnym działa w sposób nowoczesny, efektywny i konkurencyjny.